Będąc więc usprawiedliwieni przez wiarę, mamy pokój z Bogiem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, dzięki któremu też otrzymaliśmy dostęp przez wiarę do tej łaski, w której trwamy i chlubimy się nadzieją chwały. Kochani, chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, będąc usprawiedliwieni, nie dążąc do usprawiedliwienia, nie zabiegając o usprawiedliwienie, ale będąc usprawiedliwieni, przez co? Przez wiarę. Przez wiarę w co? Przez wiarę w dzieło Jezusa Chrystusa, przez Jego śmierć i zmartwychwstanie. Przez to, że wierzymy, że tak naprawdę Jezus pojednał nas z Ojcem, umierając za nas na krzyżu. Potwierdzając to zmartwychwstaniem. Śmierć została pokonana. My zostaliśmy usprawiedliwieni. Człowiek usprawiedliwiony to ten, któremu nie poczytuje się tego, co uczynił lub tego, czego nie uczynił. Człowiek usprawiedliwiony to człowiek sprawiedliwy. Więc jeżeli słyszysz to, co teraz mówię, chcę ci powiedzieć, że mamy pokój z Bogiem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez wiarę. Bo prawdziwym dziełem, które my dzisiaj wykonujemy, nie jest tylko wiedza, którą posiadamy, nie są to też te dobre uczynki, które wypływają z naszej wiary, uczynki miłości, miłosierdzia, czegokolwiek, ale tym największym, najważniejszym uczynkiem jest właśnie wiara w to, co zrobił dla nas Chrystus. Będąc więc usprawiedliwieni przez wiarę, mamy pokój z Bogiem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Mamy pokój z Bogiem. Pokój.